Wszyscy niecierpliwie czekamy na drugiego streama Adina Rossa i Playboia Cartiego, lecz jak się okazuje, może on w ogóle nie mieć miejsca. Dodatkowo między Sosmulą a Lil Skiesem wynikła niezła afera, a poszło o tatuaż na twarzy. Porozmawiamy również o Macie i jego nadchodzącym mixtape'ie z zagranicznymi featami oraz o drastycznym spadku miesięcznych słuchaczy jednej z czołowych raperek naszych czasów. Pewnie większość z Was pamięta ostatnie zawirowania wokół streama Adina Rossa, na którym pojawił się sam Playboi Carti. Na początku lutego dowiedzieliśmy się, że raper pojawi się na streamie zaraz po rozdaniu nagród Grammys. Kiedy jednak nadszedł czas spotkania, zrobiło się dość niezręcznie. Cała transmisja potrwała zdecydowanie krócej niż zakładano, a Carti bez zakomunikowania opuścił budynek z walizką pieniędzy, którą wcześniej przekazał mu sam Adin. Internet od razu skrytykował Cartiego i nazwał go złodziejem. Prędko jednak dowiedzieliśmy się, że cała sytuacja miała za zadanie podbudować hype i oczekiwania przed rzeczywistą transmisją obu panów. Temat zaczął wracać coraz częściej w ostatnich dniach i bombardowany pytaniami streamer w końcu nam zdradził, jak to wygląda. Niestety z tego, co mówi Adin, nie zapowiada się, żeby wydarzenie miało zostać zrealizowane. Jak sam mówi, myślę, że zostałem oszukany, ale jest jak jest. Mam teorię, że Carti utrzymywał ze mną kontakt, żebym nie był przeciwko niemu. Musimy mieć na uwadze, że być może jest to kolejna zagrywka na podgrzanie tematu. Bo u nich, obu tak właściwie, nigdy nie wiadomo, co można brać na poważnie. Jeśli jednak wziąć te słowa dosłownie, no to myślę, że możemy stwierdzić, że no niestety sprawa się wysypała. Carti rzekomo również nie odpisuje na żadne wiadomości, ani nie reaguje na próby komunikacji z nim. Streamy z muzykami, a w szczególności z raperami, są teraz naprawdę gorącym tematem, a w ostatnim czasie związane są nawet z promocją nowych rzeczy.
Yeah, dude! Yeah, dude!
Więc może gdy nadchodzący album Cartiego będzie tuż za rogiem, to temat powróci. Na ten moment jednak nie oczekujcie nowego streama od Adina i Cartiego. Ale jeśli taka sytuacja się wydarzy, to czym prędzej poinformujemy was na profilu Trapownia, także wpadajcie, jeśli jeszcze nie obserwujecie. Dajcie również znać w komentarzu, czy myślicie, że Adin troluje, czy stream się odbędzie, jak myślicie? Po długim braku spięć na scenie nadszedł ten moment. Lil Skies pochwalił się nam za pomocą Instagrama swoim nowym tatuażem na twarzy. Zupełnie podobny i niemalże identyczny posiada SosMula z City Morgue. No i właśnie, jak on to zobaczył, to się zaczęło. Warto wspomnieć, że SosMula miał już podobną sytuację i zareagował podobnie. Miało to miejsce w 2018 roku, kiedy to Trippie Redd sprawił na swojej twarzy bliźniaczy tatuaż. Choć nie jest czerwony, tak również oznacza bliznę i jest identycznie umiejscowiony na twarzy. Dokładnie taki jak ma Zillakami, czyli dopełnienie City Morgue. Panowie nawet zarzucili wtedy Trippiemu, że jest ich cichym fanem, a jego pomysł na tatuaż to całkowita kradzież stylu. W zasadzie to samo stało się w tym przypadku. Mula zasugerował, że ma ten tatuaż już od 6 lat i kilkukrotnie przekazał, że Skies chciałby być taki jak on. Nie zapowiada się jednak, aby Skies zamierzał odpowiedzieć. SosMula w końcu jest znany ze swoich słownych przepychanek i internetowych wojenek. Nie no, moim zdaniem no kompletny absurd, no.
No, nie przesadzajmy. Jedyne, co zostaje, zaakceptować fakt i cieszyć się, że ktoś się wami zainspirował. W tym tygodniu minęło 10 lat, od kiedy odszedł Speaker Knockerz. Przyjrzyjmy się bliżej jego postaci, gdyż do dzisiaj artyści, których słuchacie, inspirują się tym, co tworzył raper urodzony w Bronxie. Swoje pierwsze kroki muzyczne zaczął stawiać dzięki Soulja Boyowi. To właśnie jego filmy dodawane na YouTube oglądał zaledwie jako 13-latek. Nie od razu zakochał się on jednak w samym rapowaniu, bo zaczęło się od tworzenia bitów w FL Studio. Po 3 latach w zawodzie, wciąż jako niepełnoletni chłopak zaczął zarabiać pieniądze i sprzedawać pierwsze bity. To, co zarobił, reinwestował w siebie i możliwość rozwoju. Bardzo szybko od momentu pierwszej sprzedaży zaczął produkować dla m.in. Gucci Mane'a czy Frencha Montany. W 2012 zaczął rapować i już po półtorej roku został zauważony też z tej strony przez mainstream. Jego utwór Lonely został certyfikowanym klasykiem ulic. Na dzień dzisiejszy ma blisko 140 milionów odtworzeń na Spotify i 180 na YouTubie. Niestety młody raper odszedł, a przyczyną śmierci był atak serca. Po jego odejściu szybko stało się jasne, jak duży szacunek wśród raperów posiadał. Wielu z nich oddało hołd w swojej przyszłej twórczości. Na parę miesięcy po tragedii Kodak nagrał remix do Lonely pod tytułem Off a 14. Mieliśmy też odniesienia w utworach takich raperów jak Kevin Gates czy Denzel Curry. Niektórzy nawet w wywiadach przyznawali, jak ważną inspiracją był dla nich Speaker Knockerz. Roddy Ricch oraz Lil Mosey nazywali go swoją główną inspiracją, a Tee Grizzley jednym ze swoich ulubionych storytellerów. Speaker Knockerz niewątpliwie zostawił po sobie ślad w rapie i możemy być jedynie szczęśliwi, że pozytywnie wpłynął na gatunek, który uwielbiamy. Pora porozmawiać o tej żeńskiej części rapowej sceny. Chodzi konkretnie o Megan Thee Stallion i jej obecną sytuację. Raperka mogła jeszcze niedawno świętować swoje pierwsze miejsce na Billboardzie, a na ten moment traci dziennie największą ilość słuchaczy. W poprzednim miesiącu Megan wydała singiel pod tytułem Hiss, który obecnie ma ponad 53 miliony odsłuchań na Spotify i wygenerował sporo szumu. Dużą zasługą jest ofensywny charakter utworu i szpileczka w Nicki Minaj, która podsyciła tylko konflikt. Nicki odpowiedziała diss trackiem pod tytułem Bigfoot, po czym sytuacja zaczęła się powoli łagodzić. Od pikowego momentu, który miał miejsce blisko premiery singla, raperka straciła już ponad 3 miliony słuchaczy na Spotify. Średnia dzienna z ostatniego tygodnia to ponad 300 tysięcy, co nie napawa optymizmem na najbliższe tygodnie. Zdaje się zatem, że poza medialnym szumem i chwilowym zastrzykiem uwagi z każdej strony, Megan nie udaje się zatrzymać słuchaczy na dłużej. To kolejny tego typu moment w jej karierze. Obecnie konkurencja nie śpi i jeśli chce się utrzymać na samym szczycie, to nie można bazować jedynie na kontrowersjach. A jak wiemy, jest na ten moment kilka raperek, które konsekwentnie budują swoją pozycję. I niedługo może po prostu być za mało miejsca na samym szczycie. Lecimy dalej. Mamy kolejną amerykańską gościnkę w polskim rapie. I nie mówię tu o Lil Gnarze i Fagacie.
Oh my
Oh, hell no, man. What the fuck?
Otóż wszystko za sprawą Maty, który powoli zaczął zdradzać szczegóły na temat jego muzycznej przyszłości. Na początku tygodnia na swoim Instagramie zamieścił nowe fotki, na których oznaczył twórców, którzy będą z nim pracować przy najbliższym projekcie. Wszystkim miłośnikom zagranicznej muzyki jedna pozycja rzuciła się mocno w oczy. Mata udostępnił krótki snippet z nikim innym jak z samym Jalilem. Mam nadzieję, że dobrze tą ksywę wymawiam, bo zupełnie jak w przypadku Lil Nara, o którym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, Jalil również pojawił się w Polsce. Było to tak samo na Cloutfestival 2.0, gdzie napakowany raper klasycznie dla siebie zaprezentował potężne akrobacje i niewykluczone, że już wtedy zaczęły się prace nad trackiem z Matą. Pod koniec ubiegłego roku miał również odbyć się jego koncert w Polsce, lecz z niewiadomych przyczyn został odwołany. Słuchając tego snippetu, może się wydawać, że dostaniemy coś na wzór ostatniego projektu Maty. Na kawałku znajdzie się również Tommy Cash, który w przyszłości już działał z polskim muzykiem, a chodzi oczywiście o współpracę z Quebonafide. Patrząc na stałe zainteresowanie naszym krajem, pozostaje mieć nadzieję, że tendencja nie zmaleje i będziemy coraz więcej słyszeć międzynarodowych połączeń. Pozostając w temacie raperów zza oceanu w Polsce, warto dodać, że Gunna został ogłoszony kolejnym artystą w line-upie Opener Festival, który odbędzie się w dniach 3-6 lipca. To kolejne z dużych ogłoszeń, ale nie ma się czemu dziwić, bo obecnie sezon festiwalowy zaczyna rozkwitać. Na Openerze zostały przecież ogłoszone już takie rapowe osobistości jak 21 Savage czy Ice Spice. Co do Gunny, pamiętamy, że jeszcze niedawno był przez wszystkich skazywany na spory zjazd i odwrócenie się od niego większości sceny. Pomimo ciężkich początków po wyjściu z więzienia, Gunna stosunkowo szybko przygotował dla nas nowy album i sprawił, że hejterzy zamienili się w fanów. Chyba każdy z was słyszał już zeszłoroczne F You Mean, które zapewne będzie jednym z jego najbardziej wyczekiwanych utworów na tym występie. Ale nie zapominajmy, że Gunna ma o wiele więcej mocniejszych bangerów i wydaje się on być idealnym kandydatem dla naszych publiczności w Polsce. Robicie najlepsze moshpity w Europie, ale ogarnijcie te moshpity do spokojnych piosenek. Nie trzeba. Trwa wyścig w ogłaszaniu nowych artystów na swoich imprezach i z pewnością w ciągu najbliższych dni będziemy świadkami kolejnych dużych prezentacji. Pamiętajcie, widzowie, że wszystkie najważniejsze ogłoszenia znajdują się na profilu Trapownia. Tam nie przegapicie ani jednego festiwalu, ani jednego ogłoszenia. Widzowie, postawiłem sobie na cel 5000 subskrypcji, albo i nawet więcej w tym <laughs> miesiącu, dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij przycisk subskrybuj i łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. Aha, i zostaw jakiś komentarz na temat filmu, lubię, jak dajecie mi feedback. Widzimy się w następnym odcinku, siema!